6 torów, 3 dni wyścigowe, a to wszystko w jednym celu, żeby powalczyć o miejsca w pierwszym i drugim splicie na czwarty sezon WojolRacing F1 League. Dla przypomnienia, dla Was, dla kierowców, którzy dostali się do baraży, stoczycie walkę na 6 różnych torach, codziennie rywalizując z innymi kierowcami. Zdobyte przez Was punkty w wyścigu gromadzą się do wspólnej tabeli dwóch grup barażowych. I to właśnie one zadecydują, kto z Was pojedzie w splicie pierwszym, kto pojedzie w splicie drugim, a kto zostanie naszym stałym kierowcą rezerwowym na czwarty sezon WojolRacing F1 League. W mojej dłoni urna z losami, <laughs> można powiedzieć, z torami, które zadecydują o tym, gdzie będziecie się ścigać przez najbliższe 3 dni barażowe i który tor zadecyduje o tym, w którym splicie pojedziecie. No to zaczynamy. Mamy tutaj kartkę z losami. Oczywiście są to tory barażowe. No i co? Pierwsze wyścigi 23 stycznia. Pierwsze dwa wyścigi 23 stycznia dla grupy pierwszej i dla grupy drugiej. Grupa pierwsza, pierwszy wyścig. Tutaj zamieszamy może puste ręce w garnuszku moim pięknym. Pierwszym torem są Chiny. Chiny jako pierwszy tor. Pokażę Chiny. Tu. Chiny pierwszym torem 23 stycznia. Chiny odłożone na bok, idziemy dalej. Drugi tor na 23 stycznia na baraż to, uwaga, zobaczmy, Kanada. Kanada drugim torem, na którym będziemy się ścigać i tym samym zakończymy dzień pierwszy barażowy. Dzień drugi baraże, 24 stycznia, godzina 19:30. Pierwszy wyścig to, o, bierzemy karteczkę. Japonia. Japonia pierwszym wyścigiem drugiego dnia barażowego. Kartka odłożona na bok i drugi wyścig drugiego dnia. Zobaczmy, co to będzie. Ostatnim wyścigiem drugiego dnia będzie Katar. Katar ostatnim wyścigiem i tym samym zakończymy drugi dzień zmagań w walce o splity w czwartym sezonie WojolRacing F1 League. Ostatni dzień, ten najbardziej decydujący, coraz mniejsza pula torów w kapeluszu. Dzień najważniejszy, dzień tak naprawdę decydujący o tym, gdzie kierowcy pojadą. Zobaczmy. Pierwszy tor trzeciego dnia, 25 stycznia. Trzeci i ostatni dzień barażowy to Kota, USA, Kota, także będzie pierwszy z ostatniego dnia Tor bardzo ciekawy, bardzo techniczny na razie. Bardzo ciekawe tory. Losujemy, losujemy, losujemy. Mamy jeden los. I ostatnim torem barażowym ostatniego dnia barażu to Belgia. Belgia to ostatni tor, na którym będziemy się ścigać. Także wszystkie tory wylosowane. Trzymamy za Was wszystkich kciuki. No i widzimy się na torze.